Dwa bardzo różne wzory wyszukałam tym razem na Bonprix. Pierwszy to będą paski, ale takie bardzo nietypowe, a druga to będzie krata. Jak się prezentują te dwie propozycje? Dodam tylko szybko, że to sukienki. Zobaczcie, zapraszam zatem na ten odcinek. Oprócz bardzo ciekawych pasków w tej sukience, którą teraz zobaczycie, spodobał mi się też dobór kolorów. Zobaczcie. Trzeba przyznać, że ten, kto projektował tę sukienkę, trochę poszalał. Zarówno z materiałem, doborem kolorów, za to prosty jest fason. No i chyba to jest właśnie recepta na tę sukienkę. Jest niby dużo, ale tak naprawdę nieprzeładowany mamy efekt końcowy. Zacznijmy od tych pasków, bo one są naprawdę ciekawe. To są pionowe pasy, one dobrze robią krągłej sylwetce, tym bardziej, że tutaj mamy je inaczej trochę przeszyte. Dodatkowo mamy na dole taką grubszą tasiemkę, jeszcze trochę inną, bo wzdłuż są tu, a w poprzek są na dole. No i tutaj mamy różne kolory tych pasów, bo i czarne, i niebieskie, i taki jakiś taki zgaszony koral i beż. I do tego jeszcze jakieś na tym są ząbki, kropki, cudawianki, jak to się mówi, ale mimo wszystko wyszła z tego całkiem zgrabna sukienka. Jedyny minus, jaki widzę w niej, to no właśnie, to co tutaj się dzieje. Tego jest troszeczkę za dużo. Gdyby było mniej, ona by się, mam wrażenie, lepiej układała, ale dzięki temu nic, jeśli chodzi o brzuch, nam się tutaj na pewno nie będzie odznaczać, nic nie będzie nam przeszkadzać. Mamy taką śmieszną jeszcze granatową tasiemkę, którą można zdjąć, bo ona bez tej tasiemki też funkcjonuje, ta sukienka, no ale ta tasiemka, jakby nie było, dodaje uroku całej tej sukience. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Nie tak, może nie do końca jest to mój styl, ale ważne, że jest długość odpowiednia, no bo nie jest za krótka i świetnie się nadaje do pracy, a nie wszystkie sukienki, które Wam pokazuję, spełniają ten właśnie warunek. Przyszedł czas na kratę. Ja chyba w takim zestawieniu czerwono-czarnym lubię ją najbardziej. Wybierając tę sukienkę do koszyka, popełniłam mały błąd i chcę to podkreślić, bo to nie wina sukienki, tylko mojego wyboru. Wzięłam rozmiar większą, 52 na 54. Czemu? Temu, że chciałam, żeby nie była mocno dopasowana. No ale efekt tego jest taki, że niestety, jak widzicie, ona jest tu profilowana w biodrach, więc widać, że coś tu się jeszcze by więcej zmieściło, więcej Marty by się <laughs> tutaj nadało. No ale tak mamy sukienkę, która owszem, jest bardzo luźna, nadaje się do noszenia po prostu z rajstopami, na przykład kozakami, ale też na przykład do leginsów, ona też się świetnie sprawdzi. Ma taką długość, że no właśnie jest świetną sukienką, ale i tuniką będzie całkiem niezłą. Jedyne, co mogłabym się, że tak powiem, doczepić, bo dekolt jest fajny, taki jak lubię, rękawki proste, też odpowiednie.
No właśnie kolor. Powiem Wam szczerze, że chyba wolałabym, żeby ona była mocniejsza, żeby ten czerwony, no był bardziej taki jak moje kolczyki, wyrazistszy. Tak ten stonowany deseń, tak trochę moim zdaniem jest za mocno przygaszony. Przygasza całą sylwetkę, no i taki temperament. O, jeśli ktoś jest temperamentny jak ja, to no właśnie chyba coś żywszego by wolał. Tak myślę. Gdyby była żywsza, byłaby ciekawsza. A tak jest taka po prostu zwykła, casualowa sukienka. Czy wy też tak myślicie, czy macie inne zdanie? Oczywiście chętnie o tym poczytam w komentarzach. No i co? Która z tych sukienek lepiej się na mnie prezentuje? A może obie są całkiem niezłe, może żadna tak naprawdę do mnie nie pasuje. Na te wszystkie pytania możecie jak najbardziej odpowiedzieć w komentarzach. Na to liczę. Zachęcam Was też oczywiście do tego, żebyście komentowali moje i nie tylko moje stylizacje na grupie Plus Size'ki, bo tam bardzo dużo różnych stylizacji różnych kobiet plus size się pojawia, więc Was też tam nie może zabraknąć. Zapraszam zatem bardzo serdecznie też do odwiedzania wszystkich stron, miejsc w sieci, gdzie Marta Fotki Wartka jest obecna. Na dole w opisie znajdziecie tam linki do tych właśnie stron, o których mówię. Zachęcam też rzecz jasna do zasubskrybowania tego kanału, żeby YouTube Was poinformował o tym, że kolejny odcinek już wjechał na kanał. No to co? Widzimy się w nim, w tym właśnie odcinku. Mam nadzieję. To do zobaczenia. Pa, pa.